Odblokowałem osiągnięcie jeszcze.
Kurwa, spierdalaj, Johnson.
Ale się...
Ale Watykańczyka zajebałeś.
Ej, co jest? Przecież miałem jedną retrospekcję jeszcze.
<laughs>
Chłop się rozjebał.
Ale się
Ej!
Gówno prawda.
rozjebałeś.
Watykańczyk. Ej, który tam jesteś? Dojechałeś?
Ale żeś mu hita zajebał.
Już nic w ogóle nie podnoś, już masz zajebisty O!
Nie!
Za tobą, plecy! Plecy! Plecy, to jest dzik jakiś! No.
No Maciek, co plecy? I ty...
Wsiadaj na motor i spierdalaj! Teraz, wal go, no wal go, no spokojnie, no naceluj na niego!
Nie wiem, do kogo strzelać! Strzelam!
Ja pierdolę ledwo!
Wygrałam!
Ty się tym cieszysz? Przecież to było żałosne.
Wygrałam.
Już dopierdol temu dzikowi. Jezus Maria. Od razu puściłem serię, jakaś palpitacja, kurwa, serca, mam chyba zawał. Mam chyba zawał, trzymajcie mnie. Podejdź tu do tego ogniska, naciśnij E. I stój.
Dyzio podkreślenie 14 podarował 6 zł.
Masz 1 na 1, ostatni został.
Siema Julka, powiedz, czy Zony ma dużą torpedę, jak tak, to udowodnij to Zony.
Ostatni, przeładuj tu szybko. Tutaj, szybko na ten róg góry wejdź. Czekaj tu, nie schodź, nie schodź, nie schodź. Wypij miksturę pod czwórką. Za plecy, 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 plecy!
Maciek!
Tu plecy, weź!
Gdzie?
To! Walisz go! Walisz go!
Walę go!
Walisz go, jeszcze!
Walę go!
No kurwa, po co skaczesz? No wal go!
Walę go, Maciek!
Ja szybko, ostatni strzał, ostatni strzał.
Ciągle! Ciągle! Ciągle!
Spokojnie, spokojnie, przeładuj to. Ja pierdolę, jaki bambik!
Drapci podarował 10 zł. Emocje jak przy mieszaniu bigosu z ojcem.
No miałam go.
11 HP. No mówię plecy, a ty nie patrzysz na plecy.
No bo co plecy, jak był przede mną?
No plecy, kurwa, jak przed tobą, jak za tobą. Nie, no kurwa.
Ale drugie miejsce.
Już nigdy nie wygrasz, już nigdy nie wygrasz. Co drugie miejsce, to nic kurwa nie daje. Oj!
Nie.
Dawaj, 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 jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, ostatni.
Maciek.
Ładuj, ładuj go, kurwę! No nie, no ładuj go, Teraz!
Ładuję.
Jest!
Wiksa podarował 6 zł. Pozdrowisz?
Zostaję jestem, Maciek.
Ho, gdzieś na prawo.
A mogę spluwę zmienić?
Tu przeładuj to w ogóle, bo ty odjebałeś szopkę. Na prawo. O, 1 na 1, 1 na 1.
Popek podarował 8 zł.
Ja
Nie no, ale Zoni to najlepszy
Weź tą broń
pierdzielę.
nauczyciel.
podwójką, weź tą broń podwójką. Tu się wychyl trochę, tu się wychyl trochę.
Biorę! Biorę!
Wstań, wstań, wstań.
Wstaję.
Tu, i widzisz go, widzisz go!
Widzę go.
Mamy to chyba, pause jump. Masz go już, masz go, jest! Yeah! Kurwy jebane!
Ruchamy ci matkę.
<laughs> Ło, ale się spociłem.
Też jestem cała zgrzana.
Ale się spociłem na tym coachingu.
Dobra, lecę. Dzięki wielkie wam.
Trzymaj się.
Wygraj coś.